Dobra, zrobimy wnioski o Unbana. Więc mamy pierwszy wniosek. Dodamy najstarsze. 2 lata temu. Czaro BBC. I ewidentnie ciekawość go zgubiła. A tu za co miałeś bana? No masz cudowne oczy, jest komplement. Za co ja cię zbanowałem? Powiedziałem czystą prawdę, w przeciwieństwie do szefa nie jestem bogaczem, a tak na ogół to jestem bardzo miła i porządna osoba, która niesie miłość, dobroć. Ale to nie... Ej, ale 2022 to nie był 2 lata temu. Chłop czasoprzestrzenie zagiął. Anuluj bana, to zabrania mu bana. Wtedy mu ściągnie bana? Odbanowany. Witam. O. 2 lata temu, a chłop w styczniu napisał? Ty, ale ten chłop nie ma bana. A nie ma bana. He? To może zoom ban all. Dobra, ściągniemy mu bana, bo nie wiem za co. Cześć, bardzo przepraszam za to, co napisałem. Nie powtórzę się, to myślałem, że M-word nie jest obraźliwe, a akurat takie powiedzenie wykorzystałem, kiedy kamerka się wyłączyła. Co to jest M-word? Dobra, odbanujemy, nie interesujmy się tym. Nie. Aha. Stary, no chciałeś bana i teraz żartowałeś? Dobra, wy zadecydujecie, co z nim robimy. Ban? To ban. Ban. No to tak. Rozpatrzmy to, nie obraził nikogo, tylko się zapytał. Więc ja bym go odbanował. W ogóle się nie powinno używać takich słów. Ale to było bardziej z ciekawości, niżeli z jakiejś... No nie chciał nic złego. Sorry. No dobra, dwie wiadomości, tak? Nie, tu nie widzę przyszłości. O, tu była awantura o to, że chleb w jajku to jajo chlebek, a nie chleb w jajku. Tylko mówi się chleb w jajku. Tylko mówi się jajo chlebki. Tylko i wyłącznie jajo chlebki się mówi. Okej. No nie mam tutaj za dużo, tak? Szaleństwa. Też nie nazywa jajo chlebków jajo chlebkami. Zapytał się, czy może perma, więc dostał. No i co w nim wypadku? Co w tym wypadku? Może damy mu drugą szansę, bo no jednak rok temu, tak? Dobra, odbanuję go. Pan Truskawka 00. Ciągle ty kreatywny poczuł zrobić postać na RP, ale od 2 dni mi się nic mi nie przychodzi do głowy. Pomocy. Mhm. Witam, przepraszam za moje karygodne zachowanie. Zachowałem się jak mało myśląca osoba, młodociana. Więcej razy się to nie powtórzę, proszę o odblokowanie, pozdrawiam. Sprawdźmy wyżej gościa, nie? Możemy go przeanalizować. No słuchajcie, tu pytanie profilaktyczne. Tu się zaśmiał sam do siebie. No, chłop napisał XD w odpowiedzi na wiadomość, którą napisał, nie? Więc to już dla niego była taka pompa, że napisał, że to abstrakcja, nie? To już się zrehabilitował. Ale patrzcie, wita się fajnie, jak dzionek. No uważam, że bardzo fajny gość, nie? Damy mu bana. Okej. No dobra, tutaj mamy klasyczne pytanie, ale jest to ciekawostka. Wyżej ratuj Polskę jest to... Wydaje mi się, że odpowiedź obecnie już uzyskał. Więc odpowiedź zna. Przeanalizujmy resztę. Chłop ma 100 wiadomości ponad. No wydaje się normalny gość. Dajmy mu szansę. Okej. Tutaj <laughs> mamy kurwę, bo ja wtedy oglądałem Naruto. Ja nienawidzę spoilerowców. I najlepsze jest to, że nawet jeżeli to jest fałszywy spoiler, to Kurwa, i tak psuje to zawsze komuś psuje, nie? A dobra, sprawdźmy go wyżej. Takie podziękowanie warto dać suba i chyba suba nie dał. Moja ostatnia wiadomość nie jest spoilerem, był to tylko niestosowny bait. No i w sumie napisał prawdę, tak? Ale kurwa, to nawet się tak nie bo każdy spoiler to spoiler. Ale z drugiej strony może damy mu szansę. Co sądzicie? O kurwa, chyba masz umbana. O, chyba umbanik leci. O, jest spoko gość. Słuchajcie, top 1 Galineos, nie? To jest dobrze. Kto to? A, kurwa, tydzień? Ja pierdolę. Mocny typ, nie? Ty, ale ja tu nie istnieję nawet. Jest, 4 godziny 20 minut. O, stary, dobra, nie, za takie combo to się należy chyba. Anuluj bana. Chłop za to dostał bana, dostał umbana. O kurwa, chłop jest po dwóch banach. Tu dostał bana, dostał umbana i dostał z powrotem bana.
Maksym przesyła, goliłeś kiedyś dupę?
Tak. Dobra, to wy zdecydujecie, co z nim zrobić. Ale wy każdego byście banowaliście. Nikogo byście nie odbanowali najchętniej. Dobra, damy mu drugą szansę. W sumie napisał prawdę, ale 4 razy, więc to mnie bardziej podkurwiło. Hejter, ale jednak się witał, przeprosił. Dajmy szansę. No dobra. Sprawdźmy go, bo chłopa 100 wiadomości. Nie, tutaj nie będzie ratunku. No tutaj ciekawość chłopa przeżarła. Słuchajcie, no rok czeka, tak? Dajmy szansę. Dobra, tu mamy... Dziada mamy, mega oponenta. Sprawdźmy jego 14 wiadomości, bo to może przyczynić się do sukcesu tutaj tego starcia. 3 bany w 14 wiadomości. Aha, bo tu jest jeszcze jeden. No dobra, to w takim razie było już do 3 razy sztuka. <laughs> Obrażał partnera Twitch, ale przeprosił. Właśnie, sprawdźmy. O co mu chodzi, kurwa? Dajmy mu szansę. Wtedy był pojebany, ale może mu przeszło. Sprawdzam, no tu jakiś odlep, ale na pewno jest dobrze już. Kurwa, widz Multiego. Ale czy damy mu szansę? Dobra, tutaj nie wiem, bo ktoś napisał to z taką częstotliwością, że może nie wiedział, że na tym czacie nie trzeba spamić. Ja czytam. Przeprowadźmy dochodzenie. Dobra. Gucio widz. A to nie, to w ogóle nie jakiś Twitch widz. Ale 50 minut mnie spędził na banie. Damy szansę, damy szansę. Tak jak chcieliście. Też nie wiem za co ban, ale jak zaspam, to już nie będę robił jak coś tak. Okej. I właśnie to jest kurwa odlep Grek, nie? Czemu on za takie coś dał perma? Proszę wybaczyć niekompetencję debila. Okej. Wasyl to kojarzę. To był jakiś mocniejszy widz. 10 timeoutów ma. Ale dziwnie, stary. Pierwszy raz tak mam. Dobra, lecimy. Nie zmieniłeś. Poniosłem, przepraszam, niepotrzebnie się wpierdalałem. Od anuluj bana. Może być. Tu jakiś Kamil oberwał. Jaki kurwa Kamil? No ale apelacja uważam, że nietrafna. Miał rację, nie? Więc za real talk to chyba unban powinien być. Ale że nie pasuje mu, że mlaskam?
Koniec, kurwa. Okej. Jestem kulturalną, tolerancyjną osobą, dlatego proszę o przebaczenie. Chudek mu dał bana. Bo kurwa ty, to on jeszcze żył. Bo teraz tak. Gdzieś siedzi. Chuj wie, co on robi. W sensie żyje, ale nie ma go tu. A dobra, dajmy szansę. Okej. Kurwa stary, to jest jakiś ultra fan Kasi. Wszystkie wiadomości wyżej są o Kasi. Daj tę drugą kamerę do Kasi. Kasi. Kiedy stream u Kasi? Trening z Kasią, rower z Kasią. Pojeb. Damy, dobra, wybierzcie, czy mu dajemy szansę, czy nie. O, dobra, ty śledztwo. Śledztwo, czekajcie. Kurwa. Okej. Oj, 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 oj. Tu już nie ma ratunku. Mhm. Chciałeś perma, masz perma. Widzów z TikToka tu nie popieramy, ale ma Prima. Bardzo dzięki za 9.
Oh yeah.
miesiąc. Anulbana. W celu dopełnienia pełnej formy odblokowania konta należy zasubskrybować kanał remsua. Okej. Rasista narkoman. Nie popieram tego, ale mam nadzieję, że na dobrą drogę zszedł.
Oh yeah.
Okej, tu niemiły człowiek. Okej. Nie wiem, o co tu chodzi. Okej. To dobra, wy się nim zajmijcie. Z jednej strony zaszła obelga, ale z drugiej strony może to być miły człowiek. Umban, dobra. Aha. Czekajcie, przebadamy go. To jeszcze nie jest, nie ma tragedii. Jeżeli wbił do mnie tylko napisać umbana. Kurwa, u mnie był poniżej 5 minut. Nara. Chociaż... Dobra, wybierajcie. Umban, dobra. Ej, dałem mu umbana, czy odrzuciłem? Jaki miał nick? Odbanuj go ktoś z moderatorów. Masz, dałem umbana. Kurwa, jaki dziwak. Okej, TikTok. O kurwa. Zostało bana bez człowieku wiadomości. A to nie jest chłop, co ma blacklistę jakiś? Chyba ta. Kurwa, no z jednej strony normalne pytanie. Dobra, wy wybierajcie. Dam mu bana. Mhm. Tutaj nie rozumiem w ogóle takich wiadomości. Ale przeprosił, aby się takie coś nie powtórzyło. TikTok. <laughs> Dobra, nawet nie... Nie, no to nie przejdzie. Tu gadaliśmy chyba o anime. Uważam, że anime jest najlepszymi kreacjami do oglądania i nazwanie kogoś mangozjebem to jest totalne dziwactwo. Dajmy szansę. Okej. Tu mamy szantażystę. Nie wiem, czemu bana dostałem. Ewidentnie napisałem to dla beki, jest nawet XD w tekście. Bardzo cię lubię, Remek, i lubię cię oglądać, komentować ładnie, proszę bana. Ej, to jest bardzo stary. Dajmy szansę. Ja tylko żartowałem. A to jak żartował, to anulujemy. Nie, ja też żartowałem.
Ten za co mam? Oj, oj, oj. Mega dyt tam jest, ta? Dobra, damy szansę, oby takie coś się nie powtórzyło. Ej, Greg straci moderatora. Bo kurwa to jest odklejony człowiek, nie? O co tu chodzi? O co chodzi? Dlaczego ten człowiek ma bana? <laughs> Wyrażam zgodę na odblokowanie mnie. <laughs> No a tu mamy fajnego moderatora, nie? Tak, to dobre, dobre. Odrzuć, unban 1000 zł. Aha. Nie. Tutaj obronił kolegę. Zmieniłem zdanie, proszę bana, wtedy oglądałem Kasik, jednak teraz zacząłem ciebie. No dobra. <laughs> Kurwa, to musiałem mieć bardzo zły humor. Nie, tu musiał napisać jakiś banword i po prostu go usunęło. Aha, dostał bana za to, że dodał to do song requesta. Dobra, anulujemy. To tylko żarty? A, jak żarty, spoko. Skąd? Skąd się ci ludzie biorą? Nie, nie ma szans tu. Okej. To jest jeden z agentów, który stwierdza, że to był jeden gościu, który stwierdził, że wysyłki na Blueberry trwają 7 lat. Tak mi się wydaje. Mamy drugą szansę. Ostatnie trzy bany sprawdzam. Co z nim robimy? <laughs> Tutaj nic nie zmienił ban. A jeszcze, że jak go odbanuję, to może sobie będzie siedzieć, może się zmienił. Damy szansę. Za co masz bana? Aha. Dobra, no i bana. Ostatnie trzy osoby. Dawaj RP, daj umbana. Co ty? Dobra, damy umbana. Okej, ty spierdalaj. Ty spierdalaj.
10 złotych.
Ty spierdalaj. Dobra, ten jest jeszcze gość. Sprawdził, chłop dostał za to, że mi coś chciał dać człowieku tego. A to nie była jego oferta jakaś. Aha, bo pewnie napisał jakiegoś N-worda mi w tym. Damy umbana. Dobra, ten. Dobra, niemiły człowiek, ale może by... Kurwa, dobra, dajmy szansę. TikTok. Dajmy szansę. No Peter mocno zainterweniował, nie? Powiem tak, no nie dał se w kaszę, nie dał se w kaszę dmuchać. W minutę to napisał. Przebodźcowany TikTokowy wariat, nie? Ej, ty to za pieniądze wszystko robisz? Kurwa, 2021 rok. Mówiłem wam, że się nie zmieniłem. Jestem cały czas taki sam. Damy mu bana. Aha. Brat napisał klasycznie. Co? Nie wiem, o co chodzi, damy mu bana. Mogę bana? No, oczywiście, to kurwa, no to... Dobra, damy szansę. Oby tak nie pisał. W zeszłym roku. Za co? Damy mu bana. Dajmy szansę. Jakąś muzykę w tle bym puścił nową. Jest git, jest git. Robimy multiplayer na widzów. Zapraszam. Dałem szansę. Co jest? Haha.
Ten Lasirot to jest takie gówno. Nie udało mi się, graty. Peter! O, kogo my tu mamy? Zobaczymy, co zaprezentują ci zawodnicy. Peter, gramy 1 na 1. Skryptera rozjebać. Dobra. Rewanż, rewanż. Nieźle. Skryptera jedną ręką. Jedną ręką. O co chodzi? Dobra, zmieniam team. Ej, stop, stop, stop. Zrób ktoś z tego ten. Gifa z tego. Tylko gdzie to będzie? Kurwa, no po co grasz, debilu? Jest, jest, jest! Zrób ktoś z tego gifa i robimy... Róbcie traki pod to mi.
Remo, teraz musisz im zapłacić.
Ha, ha, ha. Dobra, Pelnów, jak zrobię teraz stówę, to ci zgiftuję tego suba. Kurwa, myślałem, że to nie zaliczę punktu. Kurwa, ej, myszka mi źle działa, ghosting. Ej, ghosting i mi źle leci, nie? Nie, ja tego nawet nie klikam. Już człowieku aż się zdrętwiał chłop, jak wstałem i drugiej ręki użyłem. Kurwa, tak dostać fory i tego nie wykorzystać. Ha, ha. Kurwa, panowie, no, trochę oporu. A nie ma na kategorii tego napisane, co to za gra? Tacy są ci silni. Krampet jest silny, a Urbanium jest top 400. I takie gówno odpierdalają. Aha. Misklik. Dobra, misklikiem. Koniec chyba na dzisiaj. Jutro się widzimy i jutro będzie wow. Dziękuję wszystkim za dzisiejszą obecność. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia już jutro.